Yo, siemaneczko widzowie, z tej strony Gamer, a dzisiaj grałem sobie w gierkę pod tytułem Slendrina The Cellar. I tak, jest to gierka popularna w roku mniej więcej dwa tysiące szesnastym, nie, dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym. I o ile się nie mylę, to nagrywał to też Juniorski, a E C Kamil, czyli mój znajomy, postanowił polecić mi tę grę i miliard, pierdyliard innych części tej gry. Postanowiłem to sobie po prostu nagrać, bo sobie myślę, że nie jest to jakieś złe. Keller jeden, Keller dwa, Keller trzy. Ja rzadko co grałem Slendrinę, chyba, chyba dwa albo trzy razy, nie pamiętam już. E, grałem Slendrinem nie w, nie w to, tylko w inną część, to było chyba The School, czy coś w tym stylu, ale nie pamiętam, w którym to było roku, ale dobra, to nieważne. piętnaście łapek w górę i myślę, że będzie kolejny odcinek z tej takiej mini, mini serii. Weźmiemy sobie difficulty na medium, ponieważ jeszcze nawet nie wiem, o co chodzi tak dokładnie w tej grze i już muszę sobie zmniejszyć sensitivity na mniejsze, dobra. Books zero na osiem, ok. zero na osiem książek. I też jakieś klucze musimy zbierać. Okej, tutaj żadnej książeczki nie ma. Nie możemy biegać, więc to mnie już niepokoi trochę. Hmm. No ale dobra. Ciekawe, czy ta gra mi się spodoba, bo w tą grę ja to, ja, ja to, ja to jakiegoś youtubera pamiętam, że oglądałem. Aha. Ja pamiętam, że tę grę oglądałem u chyba juniorskiego, czy tam u jakiegoś youtubera innego. Zginąłem. Okej. Spoko. Ale dobra, e, lecimy e, z drugą próbą przejścia tej gry. W sensie tego Keller jeden. E, to ja może tam sobie nie pójdę, może sobie teraz pójdę po prostu w tą stronę. E, I tak, ciekawe, jaka ta gra w ogóle ma zamysł, bo tą grę... Door is locked, okej. Bo tą grę tworzyli deweloperzy gry Granny, która jest nawet w tym roku popularna. Bardzo popularna. Dobra, może nie bardzo, ale po prostu, no jest popularna, aha. Ale jak ja nie lubię takich jumpscarów z nienacka, naprawdę, ja już... O, ja już sobie ręce zwinąłem do, do koszulki. Wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale dobra, mamy pierwszą książkę. A ja myślałem, że ona mi zrobi jakiegoś jumpscarka, a to nie ma żadnego jumpscarka. Mamy kluczyk, jej tu nie ma. Ciekawe, do czego jest ten kluczyk, pewnie do tamtych drzwi zamkniętych.
Hmm. Długi korytarz. Aha. O! <laughs> Okej. Czyli takie jumpscary będą cały czas się pojawiały, bo to głupia Slendrina oczywiście, no, musi się pojawiać. Oczywiście w Granny grałem to nie raz. Wszystkie trzy części przeszedłem, czy tam cztery? Nie, chyba trzy są. Czte, czwarta część to jest chyba fanowska gra, nie wiem. Ale dobra, wszystkie trzy części po prostu przeszedłem. No i myślę, że spoko gierka, tylko czekać, gdzie ja idę. Ja muszę iść w lewą stronę teraz. Um, tutaj byłem. Tutaj mnie jeszcze nie było. Tof. Co to jest? Co to jest za gra, sobie? Ja w tą... Dobra, tam chyba... Nie, tam nie... Nie, no, nieważne. To są jumpscary na każdym kroku. <laughs> Dobra. Yy... Gdybym grał tą grę późno w nocy, albo po prostu wieczorem, to bym, to, to bym bardziej się yy, po prostu... One key is used. Okej. Słyszeliście to? <gasps> No kurde. <laughs> Czy ty możesz mi zostawić Slendrina? E, otworzenie drzwi to nic nie ma. Okej. No dobra. E, wracając, jakbym to nagrywał później w nocy, bo jak, jak to nagrywam, to jest... No to na przykład piętnastej nie ma, ale... No, wiedziałem. E, bym po prostu bardziej się przestraszył, ale... Tu są jumpscary na każdym po prostu kierunku, na każdym po prostu miejscu. Dobra. Z czasem się przyzwyczaję. Mam kolejną książkę, mam już trzy książki, jeszcze pięć książek. Mam jeszcze kluczyk, tylko szkoda kurczę, że tu się nie, nie da biegać. Więc jak teraz będzie widzowie jumpscare, jak, jak ja się nie przestraszę, to po prostu już się przyzwyczaję do tych, do tych jumpscare'ów. Ciekawe, czy coś mi tutaj może w ogóle zabić. Oprócz Slendriny. Ciekawe, czy będzie jakaś, nie wiem, siostra Granny, czy sama Granny, czy nie wiem, kurde, Slenderman. Nie, dobra, tam nie idę, bo to już po prostu byłem. Eee, a mamy tam po prostu... Mamy tam exita, tak? Exit. Tam gdzieś był. Tylko że muszę... Tutaj właśnie jest exit. You first need to find all the books to exit, okej. Muszę po prostu najpierw znaleźć te wszystkie pięć książek jeszcze. Czy coś, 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 coś mogę... O, tutaj kluczyk potrzebny. E, czy tutaj coś mogę ominąć? Chyba raczej nie. Jeszcze cztery książki.
Em, I myślę, że, że taki jeden kelar, w sensie to taka mapka, to myślę, że będzie jeden odcinek, więc no trz- piętnaście łapek w górę, to myślę, że będzie kolejny odcinek. No. Dobra. O, mamy kluczyk. Mhm, okej. Już wiem, że ta gra mi się... Mi się, no, nie za bardzo spodoba. W sensie jest spoko. Czy coś słyszałem? Czy mi się wydawało? Jest spoko, ale jest też nie nieprzewidywalne. Dobra, gamer, trochę mów ciszej, bo jakby ja muszę się skupić na gierce. Jeszcze trzy książeczki. Jeśli ktoś mnie to będzie gonił, na końcu jakiś, nie wiem, potwór. One key is used, okej. Ja wiem, że zaraz coś mi tutaj jumpscaruje. Właśnie o tym mówiłem. Coś stało? To, to był co dźwięk? Huh? Okej, mam tutaj kluczyk i książeczkę. I szafę, w której coś, ktoś będzie. Na bank. A nie, nie ma nikogo. Nie mogę się ukryć do tej szafy. A ja mam bardzo cicho grę. Mus- Musiałem sobie ją podgłośnić, dobra. Eee, jakby coś do Slendriny wiem, jak się po prostu e, zrobić tak, żeby, żeby nie zostać jumpscarowanym, żeby po prostu nie, na nią nie patrzeć i w, jest, w sumie chyba to tylko wiem tyle z tej gry. Mm, no dobra. Jeszcze dwie książeczki. Na spokojnie. E, czy ja się wróciłem? Tak, ja się chyba właśnie wróciłem. A, mam jeden kluczyk. Mm, myślę, że pójdę tutaj. Mhm. Wow, fuck. Kurde, musisz, musisz? Znajdź sobie chłopaka, a nie. Nie zesrałem, naprawdę, widzowie, ta gra jest taka... Ta gra jest nie, nie, nie na moje serce. W sensie ja się takich horrorów, horrorów nie boję, co nie? Ale jak jest jakiś jumpscare taki niespodziewany, to... To się przestraszę, no naprawdę. <laughs> O, jeszcze dwie książki. Znowu słyszę jakiegoś, nie wiem, pterodaktyla czy kiwie, kto... Kto, kogo, kogo, co? Czy wigi... A, nieważne. Um, to są, to są tyle, to są tyle, to jest tyle zakamarków, że ja nie mam kompletnie pojęcia, gdzie iść. Mm. No ale dobra. Jeszcze dwie książeczki, zero kluczyków na razie. Musisz? Musisz?
Mi się wydaje, że cały czas chodzę w tą samą stronę. Śmieszne. E, dobra, teraz sobie pójdę. Tam idę. Ona jest taka głupia ta Slendrina, naprawdę mi już takie widzowie ciepło. E, czekajcie, tutaj nic nie mam. Lewa, prawa, prawa. Może nie? Czekajcie. Nie, nie, nie. Lewa, lewa, lewa. W sensie to, to ta droga właśnie. Mhm, miałem rację, dobra. Hmm, chyba nie miałem racji. E, dobra, ja, ja sobie odpuszczę tamto miejsce. Pójdę sobie tutaj. Slendrina, proszę. Nie strasz mnie. To nic nie mam. Hmm. Exit, tutaj coś. Ten tego z... Fajnie, lubię cię. <sighs> I ja, ja, ja się znowu cofam, dobra. E, tutaj nic nie mam. Tutaj też nic nie mam. Jeszcze dwie książki. Gdzie są te... Where is the two box? Piece of box. Ech. Tutaj, czekajcie, tutaj jak pójdę tutaj, to mam lewo i prawo. Kto to jest? A, no, dobra, nieważne. Kto to był? Czyli tu mnie chyba jeszcze nie było. Kto to był? Dobra, to spyłek, ja myślałem, że to były jakieś białe oczy. To nic nie ma. Hmm. To jest tylko korytarze, to jest, to jest po prostu The Maze, The Maze of Slendrina po prostu. Ciekawe, czy, taka, ciekawe, czy taka gra kiedyś będzie, The Ma- The Maze of Slendrina. <laughs> Okej. Gra ma swój klimat, naprawdę, gra ma swój klimat. O, tu mnie jeszcze nie było. To te drzwi pierwsze. Eee, nothing here, tu nic nie ma. Drugie drzwi, kluczyk, okej, mamy kluczyk. W ogóle ta gra, nie wiem, w którym roku została wydana. E, okej. O, okej. Książka. Tutaj coś, tutaj jakiś sos barbecue czy coś. Eee, nic nie ma. Jeszcze jedna książka, tak? Okej. Lubię. Lubię tę grę, naprawdę, widzowie, ja tę grę lubię. <laughs> Eee. Nie, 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 teraz się nie dam zabić. Nie ma mowy, Slendrina. Uuu, ten dźwięk był blisko. O, ho, ho. Co to jest? To są drzwi, okej.
Hmm. Tu będzie jakiś jumpscare na pewno. Nie ma jumpscare'a. Wow, nowość. Eee, czy ja te drzwi chcę otwierać? Mhm. Aha. Fajnie. Witam. Okej. Okay. Nie. Czy tu mnie będzie Slendrina goniła? Nawet mi nie mówcie. Dobra, mam kij. Jakieś wiaderko. O! Well done. Now run to the exit door. A skąd ja wiem, gdzie, gdzie jest exit door teraz? Ja się zgubiłem w tym labiryncie. Nie, jak teraz mnie ktoś będzie gonił, to się posiekam się naprawdę. Posiekam się. Nie posikam, posiekam. Yy, dobra. Tędy przeszedłem. Puh. Czyli ten klucz mamy do exita, tak? Tak? <laughs> Tak? Yy, tak, okej. Proszę, oby teraz mnie nic nie zabiło. Skąd ja przyszedłem? Chyba stamtąd. Eee... Kurczę, teraz tutaj. Stresuję, że... Stresuję, stresu, stresuję się, że teraz może mnie, mnie coś zabić po prostu. Naprawdę. Eee, te, to tędy, tędy. Tędy, co nie? Co nie? Co nie? Nie. O nie, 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 nie rób tak, Slendrina. Proszę, Slendrina, nie rób tak. O, już mi się sobie ciepło. Naprawdę. E, nie gadaj. Tak, proszę. Czy ja idę dobrze, czy idę źle? Nikogo za mną nie ma. Tak, proszę, szybko. Tak, exit. Exit. Nie, cutscenka jakaś będzie. A to tak... To ona... Congratulations, you managed to find all the missing books. Oh. Teraz mamy Kellar dwa. Więc co, widzowie, piętnaście łapek w górę, myślę, żeby Kellar dwa, później znowu piętnaście łapek w górę, Kellar trzy, a później dwadzieścia łapek w górę i myślę, że nagramy sobie inną część tej gry. Pa, pa.